Siemanko, Małpa z tej strony. Nasz kochany kolega Torfuś e, namówił mnie na głupią zabawę i muszę wypić pół literka piwerka. E, wypiję i powiem, kto będzie kolejny. A więc twoje zdrówko, Torfuś. O, zajebiste. A więc dobra. <clears throat> O. Kolejnymi osobami będzie Damian Sowiński, Ciechanów, Adam Gutowski, Spychowo oraz Katarzyna Nicewicz. Skąd ona jest? Z Siedlec. Dokładnie. A więc strzałeczka i do zobaczenia na jakimś turnieju.